Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj robimy haul. Weszłam sobie na Zalando, zobaczyłam kilka ciekawych rzeczy i stwierdziłam, że zrobię zamówienie. Ale w ogóle chyba Zalando ostatnio zmieniło trochę swoją politykę. Może nie takie ostatnio, było już od dłuższego czasu, ale zobaczcie, ile dostałam przesyłek, a zamówiłam wszystko w jednym momencie, więc oni teraz bardzo mocno po prostu robią tak, że Massimo Dutti samo wysyła i tak dalej, i tak dalej. No i też czekamy na jedną paczkę aż tydzień. No jak na dzisiejsze standardy to jest to dosyć długo. I już w sumie nie pamiętam, co zamówiłam. Wydaje mi się, że to miało być sukienki, więc może zacznijmy najpierw od takiej reklamówki, którą się kupuje na Allegro, bo sama ją kupowałam. I to jest z marki... A dobra, bo to jest właśnie polska marka, która jest na Zalando. To jest sukienka, za którą zapłaciłam 150 zł i to jest właśnie marka, która nazywa się Macadamia. I nie wiem dlaczego, ale jak spojrzałam na to, to od razu mi się skojarzyło z tym, że to jest marka taka, która po prostu kupuje rzeczy na ptaku i sprzedaje ze swoją metką. Musiałabym oczywiście wejść na ich Instagrama i to sprawdzić. A zamówiłam ją, to jest chyba 100% bawełna, tak po dotyku, ale już Wam powiem, jak znajdę metkę. No, metka jest taka typowo Unibrand. 95% bawełna i 5% elastan. No i to jest taka właśnie sukienka, którą można regulować. Jest... Nie ma paska? Nie wierzę. Naprawdę nie ma paska do niej? No tutaj widzicie zdjęcie, więc może faktycznie nie ma paska. Sprawdziłam sobie tą markę, tak żeby nie rzucać takimi podejrzeniami odnośnie ptaka i okazało się, że jest to marka, która sprzedaje i dla klientów indywidualnych, czyli takich jak my, i hurtowo w ptaku. <laughs> Więc dobry mam radar na takie ubrania. No i słuchajcie, no nie no, jak ja zobaczyłam to zdjęcie, musiałam jeszcze sprawdzić. Po pierwsze, kolor na żywo jest dużo taki cieplejszy, bardziej żółty. Tamten oczywiście na zdjęciach bardziej mi się podoba. No i ogólnie, no porównajcie mnie do tej modelki. Tak to wygląda z tyłu. No, z tyłu wyglądam jak taka typowa babcia, która dopiero wstała i idzie sobie zrobić, nie wiem co do picia, co piją, ziółka jakieś rano. Tak wyglądam. Tragedia. Okropna. To znaczy wiecie, gdybym tutaj teraz wzięła jakiś pasek i spróbowała to związać, ale to są też takie typowe sukienki, które są od 5 lat właśnie na ptaku, czy na takich innych, nie wiem, straganach i tak dalej, więc no nie wygląda to po prostu korzystnie, przynajmniej do mojej sylwetki.
I jak za 150 zł, to też jest to dosyć dużo. Lecimy do kolejnego zamówienia. Tego jestem super ciekawa, bo Oysho bardzo często ma fajną właśnie taką letnią kolekcję i zobaczyłam, że mają taką sukienkę i to jest właśnie sukienka, która szła do mnie z zagranicy i to jest ta paczka, na którą czekałam właśnie ponad tydzień. Musiałam za nią zapłacić 5 zł, ale w ogóle dziwne, że nie mam tej etykiety zwrotu. Why? A nie, jest, dobra. I to jest, słuchajcie, taka sukienusia czarna, lnia, to jest chyba len z wiskozą, tak mi się wydaje. I na pewno oni mają te sukienki też w innych kolorach, ale jednak ta mi się spodobała najbardziej. I to jest właśnie rozmiar S, więc nie mogę się doczekać i już mierzę. Pieski żyją jak coś. O, nawet widać. I to jest właśnie ta sukienka. No i muszę Wam powiedzieć, no w porównaniu do tamtej, no to słuchajcie, niebo a ziemia. Trochę mogłabym mieć większy biust do tej sukienki, bo wydaje mi się, chociaż może te paski, gdyby te sznurki, gdyby były trochę krótsze, bo ja też mam już jedną sukienkę z Oysho, taką czerwoną, to też skracałam te ramionczka, bo jednak one były trochę za długie. No podoba mi się, ładnie ona wygląda. To wiązanie z tyłu też jest takie, że możecie sami dostosować do talii, co bardzo mi się podoba, no bo przez to możemy sobie właśnie zrobić ładną figurę. Jeżeli chodzi o rozcięcia, mam, o, widzę metkę. Teraz nagle ją znalazłam. 84% wiskozy i 16% to jest len. No i jest fajna, właśnie nie jest zbyt też prześwitująca, jak możecie zobaczyć. Więc no ta mi się bardzo podoba, chociaż nie wiem, czy nie wolałabym, żeby była odrobinę krótsza, ale znowu do klapek myślę, że wyglądałoby to spoko. Mam nowy dywan, więc nie chcę tutaj w ogóle w butach wchodzić, bo on wygląda zbyt dobrze i chciałabym, żeby jednak tak się utrzymało jak najdłużej, dlatego jestem bez niczego na stopach. No ale spoko. No, zobaczcie, też fajnie pasuje. Ta sukienka wygląda bardzo ładnie. Niestety nie jest ona dostępna na stronie Oysho w tej wersji kolorystycznej, bo jak pamiętam, to jak byłam tam na stronie, chyba była taka zielona i chyba była czerwona. A ta jednak spodobała mi się najbardziej, więc ta bardzo mi się podoba. Otwieramy kolejne zamówienie i tu mamy czarną sukienkę, więc sprawdzamy. A i ta sukienka chyba jest z Gapa, jak dobrze pamiętam. No to jest taki czarny, nie czarny, jak zresztą możecie sobie porównać do tej sukienki. Ona też ma być taka, wiecie, typowo letnia, wygodna. To jest chyba bawełna muślinowa, jak dobrze widzę, a jeżeli chodzi o skład, to zaraz zobaczymy, czy dobrze widzę. Tak, to jest bawełna muślinowa. Ta sukienka kosztowała 229, a ta kosztuje 269, więc już nawet po widoku powiedziałabym, że ta jest bardziej opłacalna, ale przymierzmy tą. No już, miśko, tutaj.
Ok, i to jest kolejna. Wydaje mi się, że to jest sukienka, w której wiele osób naprawdę może się zakochać, dlatego że ona jest turbo wygodna. Bardzo ładnie wygląda dół tej sukienki i jedyne, co mi się nie do końca podoba, to tutaj ten dekolt, bo moim zdaniem on mógłby być, o zobaczcie, troszeczkę niżej i wtedy wydaje mi się, że to wyglądałoby ładniej, ale ja wtedy to muszę naciągać, więc normalnie to leży tak. I tutaj jednak coś tu chciałabym trochę bardziej pokazać, nie dlatego, żeby pokazać, tylko dlatego, żeby to po prostu lepiej wyglądało na sylwetce. Z tyłu ona bardzo prosto wygląda, no ale bardzo podoba mi się właśnie ten dół. Przerwa na kuriera, więc miałam jeszcze chwilę, żeby popatrzeć, jak wygląda ta sukienka. Więc powiem Wam, że nawet to, że ona nie jest czarna, trochę wpływa na to, że wygląda odrobinę inaczej. I ona jest bardzo ładna, bardzo jest fajnie zrobiona, więc jeżeli taki styl Wam się podoba, to myślę, że będziecie z niej zachwyceni. To po prostu nie jest w 100% mój styl, wolałabym, żeby ten dekolt trochę inaczej wyglądał. Te ramionczka natomiast bardzo mi się podobają, ale właśnie tutaj wolałabym, żeby było to troszeczkę albo trochę bardziej w ten sposób zakończone, albo żeby po prostu to było trochę niżej opuszczone jeszcze, ale ogólnie no wydaje się być taką super lekką, wygodną, przewiewną sukienką, czy to po prostu do pracy, jeżeli możecie w takich rzeczach chodzić, czy na wakacje, do zwiedzania, przez to, że ona w żadnym miejscu nie krępuje ruchów i jest po prostu bardzo, bardzo wygodna, więc ona naprawdę, no fajnie, fajnie leży, bardzo mi się podoba. I ostatnia rzecz to zamówienie z Massimo Dutti. I tutaj mamy dwie sukienki. Pierwsza z nich jest granatowa, jak widzicie jest taka dłuższa, tutaj ma wiązanie i zastanawiam się, która to będzie. Ona będzie albo po 400 zł, to jest luźna sukienka, albo sukienka średniej 250. Teraz nie jestem w stanie Wam powiedzieć, która to jest która, ale jeżeli chodzi o rozmiar, to mam tutaj rozmiar S, tak samo jak w sumie we wszystkich sukienkach. I jest to 100% bawełna, więc mierzę. Dobra, więc to jest ta tańsza sukienka, bo sprawdziłam na kompie, 250 zł. Jeżeli chodzi o materiał, to on jest cienki. Z jednej strony chciałoby się powiedzieć, że to jest taki typowo t-shirtowy, ale jak przyjrzycie się z bliska, to jednak on ma jakąś taką malutką fakturę, która sprawia, że jednak no to nie jest taka sukienka typowo bawełniana. I muszę Wam powiedzieć, że znowu to nie jest do końca mój styl, ale muszę docenić to, jak ogólnie wygląda, dlatego że tutaj to sprawia, że w ogóle nie widać brzucha, więc jeżeli to jest obszar, z którym nie czujecie się super komfortowo, no to ta sukienka całkowicie to ukryje. Co prawda, jak mogliście zobaczyć na przebitkach, chciałam to jeszcze mocniej związać, to już po prostu nie dało się, dlatego że tutaj pod pachą robiło się tak, no po prostu nieładnie, bo za mocno chciałam ścisnąć, więc to jest takie ściśnięcie, że to po prostu wygląda jeszcze dobrze. Sama góra jest bardzo komfortowa, chociaż wydaje mi się, że jest trochę krzywa właśnie przez to, że Tak, tutaj jest ładnie, a tutaj przez to zwinięcie, no ale to pewnie zależy po prostu od tego, kto jak to zaciągnie, więc tutaj się nie czepiam. Długość, no to jest zdecydowanie taka, no midi, midi, midi pomiędzy maxi, bo maxi to na pewno nie jest dla mnie maxi, to jest do ziemi. I słuchajcie, jeszcze mamy tutaj takie rozcięcia. Dla niektórych to może być minus, no bo tak można by było powiedzieć, że to jest sukienka do pracy, ale to rozcięcie jest naprawdę wysokie. Ja aż sama się zdziwiłam, jak jest wysokie, bo myślałam, że będzie mniejsze i ono jest z obu stron, więc to może sprawić, że sukienka, która potencjalnie mogła być sukienką do pracy, przestaje nią być. No ale też ten kolor taki granatowy wygląda bardzo ładnie, bardzo tak klasycznie, spokojnie. No i znowu jest to sukienka, która jest bardzo wygodna, bo mimo tego, że macie tutaj związane w talii, to nie czujecie tutaj żadnego dyskomfortu. No i fajne jest właśnie tutaj to, co sprawia, że nie w tą stronę pokazuję, bo patrzę podgląd, to sprawia, że po prostu ta okolica brzucha nie jest w ogóle uwidoczniona i to wygląda bardzo ładnie. Z tyłu też nic się nie odznacza. Naprawdę fajna sukienka. I teraz ta sukienka kosztuje 350, więc jak na sieciówkę dosyć sporo, jak na Massimo to powiedziałabym, że standardowo. I mamy tutaj 100% wiskozy. Ale to jest to w środku, a na zewnątrz? Czemu ja nie mogę tego? Też wiskoza. Dobra. Czyli jest w 100% wiskozowa, jest ona czarna. Wygląda tak. Więc mierzymy. Kurczę, i tu aż mi jest przykro, bo to jest naprawdę sukienka, która mogłaby mieć potencjał, ale ona jest, nie wiem, albo jest dla mnie za duża, albo po prostu nie czuję tego klimatu, bo kompletnie nie mam talii, mimo tego, że tutaj jest gumka, ale ona jest tak luźna, że w ogóle w żaden sposób nie przyczynia się do tworzenia sylwetki. A z tyłu to mi się wydaje, że to wygląda jak takie szelki u małych dzieci, żeby to naciągnąć. No moim zdaniem nie wygląda to korzystnie. Tutaj ten dekolt powiedziałabym, że nawet spoko wygląda, ale też jak się nachylę, chociaż nie no, jak się dobrze nachylę, to też wszystko widać. No i fajne są tutaj też te detale, ale po prostu ten tył, no nie podoba mi się właśnie bardzo to, o teraz zobaczcie. Zobaczcie, jak ta sukienka tutaj odstaje. Widzicie? No i też zobaczcie, jak stanę tak, to wygląda, jakbym nic nie miała. Ja wiem, w biuście nie mam jakoś super dużo, ale no tyłek mam. Tu nie mam nic. Czekajcie, bo te pompki mnie po prostu zamęczą. I wiecie, ja w tej sukience jak z jednej strony czuję się jak taka grecka bogini, ale to jest grecka bogini, która ma zero kształtów i która wygląda, jakby miała albo worek, albo jak stanie bokiem za dużą sukienkę przytrzymującą się na szelkach. Więc no niestety nie mój klimat. Więc podsumowując, Gdybym miała zostawić jedną sukienkę, to zdecydowanie byłaby to sukienka z Oysho. Ogromnie mi się też podoba ta, ale ja po prostu wiem, że ja nie będę w niej chodzić, bo to nie jest do końca mój styl. Jeżeli macie po prostu taki bardziej minimalistyczny, ja myślę, że to z takimi, wiecie, klapkami, do tego taki koszyk, no to muszę to wystylizować sobie chociaż jako rolkę, bo myślę, że to będzie fajnie wyglądało i żeby właśnie Wam ją pokazać, bo naprawdę bardzo moim zdaniem ładnie wygląda na sylwetce, ale nie do końca jest to mój styl. Więc gdybym miała zostawić jedną, to myślę, że właśnie byłaby to ta z Oysho. A Wy mi dajcie znać, czy któraś z tych Wam się jakoś bardziej spodobała i jeżeli tak, no to oczywiście która i czy macie jakieś inne swoje ulubione sklepy z takimi letnimi sukienkami. Nie wiem, czy jeszcze jest sens, żeby robić jeszcze jeden taki przegląd. Ja wiem, że letnie sukienki, ja tu wszystkie pokazałam takie ciemne, ale starałam się. Wzięłam jedną beżową. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się niedługo. Pa!